Nowe zwierzęta, pojazdy i siedzenie w Minecraft? W dzisiejszym odcinku przedstawię dziesięć epickich modów na wersję Java. Linki do nich na moim Discordzie. Napiszcie w komentarzach, która modyfikacja najbardziej Wam się spodobała.
Cubic Racers.
Dodaję do Minecrafta pojazdy inspirowane grą Mario. Od teraz możecie jeździć i ścigać się ze znajomymi. Można jeździć po lądzie, w wodzie i szybować w powietrzu. Są nowe bloki służące do tworzenia torów, a jeden z nich, tak zwany booster panel, przyspiesza pojazd. Na waszym torze możecie ustawić nowe itemy, boksy. Kiedy w nie wjedziecie, dostajecie randomowe efekty. Aby jeździć, musicie w sterowaniu ustawić sobie odpowiednie klawisze. Wszystkie itemy możecie skraftować i razem ze znajomymi zrobić wyścigi.
The Man King.
Modyfikacja dodaje do gry przerażającego trzygłowego potwora. Ma on trzysta punktów zdrowia, czyli sto pięćdziesiąt serduszek i dziwny zbugowany hitbox, przez co trudno go trafić. Nie radziłabym z nim walczyć. Jest silny, szybki i cały czas krzyczy, a w tle słychać przerażające dźwięki. Kiedy was zabije, na ekranie pojawi się jego twarz.
Aquamare.
Nieskończony ocean, po którym płynęli odważni podróżnicy i przerażające floty, jest teraz spętany lodem i śniegiem. Tak twórca opisuje swoją modyfikację. Mod urozmaica biom, koło którego większość graczy przechodzi obojętnie, czyli zamarznięty ocean. Od teraz możecie napotkać tam statki, wieże pełne pillagerów i nowe agresywne moby. Trawieńce, które wyglądają jak ryby. Jednak niech was to nie zmyli. Na lądzie poruszają się bardzo sprawnie. Jeśli wejdziecie do wody, zaczynacie zamarzać i po chwili dostajecie obrażenia. Najlepiej zaopatrzyć się w skórzaną zbroję. Nadal będziecie mieli widoczny efekt, jednak nie dostajecie obrażeń. Pomimo zbroi w wodzie jest niebezpiecznie. Czają się tam żabnice, nowe agresywne ryby. W trakcie podróży możecie znaleźć dużą dziurę, w której jest nowa podziemna struktura. Domek pillagerów, pełen skrzyń z cennymi itemami oraz dwa nowe moby. Gigantyczny węgorz i udręczone dusze. Moby są agresywnie nastawione do gracza. Węgorz wygląda kozacko i atakuje swoją głową. W sumie to ma tylko szyję i głowę. Widać to, kiedy zniszczycie bloki pod mobem. Jest nowy boss, kapitan Cornelia. Aby ją przywołać, musicie użyć specjalnego muszlowego rogu. Mob wyłania się z wody i wygląda genialnie. Ma hełm oraz pelerynkę, która wygląda jak macki potwora. Boss jest niesamowicie silny. Lata, ma specjalne ataki i potrafi się regenerować. Co ciekawe, walczy z pillagerami, a kiedy go zabijecie, możecie zdobyć unikalny hełm, lodowy klucz, nową broń oraz płytę. W wodzie może zrespić się też nowy mob, Matka Labiryntu. Wygląda jak płaszczka z fioletowymi kolcami na grzbiecie. Kiedy was zobaczy, będzie niszczyć lód, aby zepchnąć was do wody. Są też nowe zbroje i bronie z unikalnym wyglądem oraz nowe itemy ze szczególnymi zdolnościami.
Sitting Plus.
Jesteś zmęczony? Usiądź i odpocznij. Dzięki tej modyfikacji, klikając X, gracz może usiąść na kilka różnych sposobów. Postać wygląda genialnie i bardziej realistycznie. Możecie też położyć się na łóżku, siadać na płotkach lub po prostu kliknąć prawym przyciskiem myszy na schody. Dodatkowo, kiedy trzymacie coś w rękach i macie zbroję, mod dostosowuje model i animację postaci. Idealnie sprawdzi się przy roleplayu.
Look, Eye of Cthulhu.
Coś dla fanów Terrarii. Dodaje gigantyczne latające oczy w różnych rozmiarach i wariantach kolorystycznych.
Większość z nich jest agresywnie nastawionych do gracza. Niektóre respią się w netherze, a wędrujące około w overworldzie na równinach. Są też bossy, które mają specjalne ataki i cały czas latają, przez co trudno je zabić. Możecie je przywołać, używając specjalnych oczu, które da się skraftować z itemów dropiących z mniejszych oczu. Są też nowe rzeczy, na przykład okulary, które dają pośpiech lub szczęście, tarcza i mikstury.
Zoo and Wild Animals, Evolved.
Dzięki tej modyfikacji możecie stworzyć swoje własne zoo. Dodaję czterdzieści sześć nowych zwierząt, pojazdy, rośliny, bloki budowlane i N P C-ta. Zwierzęta mają realistyczne zachowania, animacje, a niektóre z nich możecie oswoić. Mod jest kontynuacją wcześniejszej wersji Zawa, dostępnej na jeden dwanaście dwa. Nowa wersja została przekodowana od podstaw z nową mechaniką, systemem chwytania zwierząt i stylem. Dodaje jeszcze więcej mobów, aby urozmaicić rozgrywkę najbardziej wymagającym graczom. Jest przeznaczona zarówno do gry solo, wieloosobowej, przetrwania, jak i kreatywnej rozgrywki. Używajcie nowych bloków, przedmiotów, aby łapać, opiekować się i hodować zwierzęta. Na początku polecam skraftować książkę zawierającą informacje o mobach. Możecie dowiedzieć się z niej, gdzie respią się zwierzęta i jak reagują na gracza. Kiedy podejdziecie do moba i klikniecie na niego książką, zobaczycie bardziej szczegółowe informacje. Na przykład, co dokładnie je, ile ma życia i czy jest oswojony. Oto kilka przykładowych mobów i ich zachowania. Lwy respią się na sawanie i występują w grupach po parę osobników. Będą do was agresywnie nastawione. Są szybkie i silne, jednak można je oswoić, używając specjalnego jedzenia, które kraftujecie z mięsa, kości i pszenicy. Kangury występują na pustyni i mesie. Są neutralne i dopiero kiedy je uderzycie, zaczną atakować. Możecie je oswoić specjalnym jedzeniem dla roślinożerców. Pingwiny występują na śnieżnych biomach. Są przyjaźnie nastawione i da się je oswoić jedzeniem skraftowanym z dwóch rodzajów ryb, jajka i pszenicy. Są też żyrafy, słonie, małpy, orki, owady, ptaki i wiele więcej. Mniejsze zwierzęta możecie nosić na rękach, na przykład koale i czerwone pandy. Wystarczy podejść do moba i kliknąć prawym przyciskiem myszy. Agresywne moby trudno oswoić, ponieważ będą was atakować. Twórca modyfikacji to przewidział i dodał specjalne itemy do łapania zwierząt. Po pierwsze, możecie kupić od zbrojmistrza tak zwany pistolet uspokajający. Działa podobnie jak kusza i musi zostać naładowany strzałką ze środkiem usypiającym. Uspokojone zwierzęta zostaną ogłuszone tylko na minutę. W tym czasie nie mogą się poruszać ani atakować. Poręczna siatka. Możecie ją skraftować i używać do łapania małych i średnich zwierząt. Użycie sieci zadaje dwa punkty obrażeń, więc nie zaleca się używania jej na bardzo małych stworzeniach. Można ją naprawić w kowadle za pomocą sztabki żelaza. Klatki do łapania zwierząt. Musicie położyć ją na ziemi i kliknąć prawym przyciskiem myszy, aby została aktywowana. Kiedy mob wejdzie w klatkę, drzwi się zamkną, łapiąc jednocześnie zwierzę. Klatka działa na moby o dowolnej wielkości. Możecie ją zniszczyć i trzymać w ekwipunku, aby potem wypuścić zawartość w dowolnym miejscu, na przykład w swoim własnym zoo. Wodne sieci służą do chwytania ryb i innych morskich stworzeń. Są też proce z siatką, które działają tylko na małe moby. Kiedy macie już swoje własne zoo, musicie dbać o statystyki swoich zwierząt. Klikając specjalną książką na oswojonego moba, możecie zobaczyć jego paski głodu, pragnienia i rozrywki, statystyki, która odpowiada za nastrój moba. Zwierzęta możecie karmić ręcznie lub dać im do wybiegu specjalne karmniki, do których dajecie jedzenie oraz wodę. Jeśli chodzi o rozrywkę, to musicie skraftować nowe itemy, takie jak piłki, drapaki, piniaty i wiele więcej. Każdy gatunek ma własne upodobania co do pożywienia i rozrywki. Te informacje też są w książce. Uwaga! Niekarmione i niezadowolone zwierzę może stać się agresywne, a po czterech dniach bez pożywienia umrze. Od nowego N P C-ta Zookeepera możecie kupować itemy potrzebne do opieki nad zwierzętami. Dodatkowo są też samochody w różnych kolorach i łódka. Dzięki nim szybciej znajdziecie stworzenia, które chcecie oswoić. Są też ubrania i pluszowe wersje mobów.
Replay mod.
Modyfikacja pozwala nagrywać i odtwarzać rozgrywkę w trybie jednoosobowym, jak i wieloosobowym. Mod jest prosty w obsłudze i ma mnóstwo ciekawych funkcji. Na zarejestrowanym nagraniu możecie poruszać się bez ograniczeń, cofać, przyspieszać nagranie i zaznaczać pozycję kamery oraz tworzyć klipy. Mod świetnie sprawdzi się w tworzeniu filmów. Większość twórców, w tym ja, chętnie korzysta z Replay Moda.
The Ether.
Jest to jedna z najbardziej znanych modyfikacji. Dodaje nowy wymiar, który wygląda jak niebo. Są tam nowe struktury, moby, bloki i itemy. Jak do niego wejść? Musicie wybudować portal, tak jak do Netheru, tylko zamiast obsydianu użyjcie glowstone'a. Aby go zapalić, musicie mieć wiadro z wodą. Po prostu wylejcie wodę na blok. Kiedy przejdziecie przez portal, dostajecie spadochron oraz książkę, w której możecie sprawdzać, do czego służy dany item. Wymiar wygląda jak niebo, ale niech was to nie zmyli. Jest tam niebezpiecznie. Są slajmy, które przyczepiają się do gracza, zadając obrażenia, latające gigantyczne chmury, które do was strzelają i dziwne kaczopodobne stworzenia dające nowe, negatywne efekty. Są też moby pasywne, na przykład krowy i świnie ze skrzydłami, podniebne latające wieloryby i wiele więcej. W trakcie eksploracji nowego wymiaru możecie spotkać trzy dungeony. Brązowy jest domem strażników, małych kwadratów z kamienia podobnych do slime'ów. W głównej komnacie jest boss, tak zwany slider, stworzenie zrodzone z czystego kamienia. Aby go aktywować, musicie uderzyć moba kilofem. Srebrny dungeon to świątynia Walkirii. Zamieszkuje ją zakon Walkirii. Neutralne moby wyglądające jak anioły. Nie zaatakują was, dopóki ich nie uderzycie. Królowa jest w głównej komnacie i możecie z nią rozmawiać. Jeśli chcecie się z nią zmierzyć, musicie przynieść dziesięć medali, które dropią ze zwykłych rycerzy Walkirii. Złoty dungeon jest najrzadszy. Jest tam duch słońca, wieczna istota czystego ognia i energii. Jest najsilniejszym bossem. Mod dodaje też mnóstwo nowych itemów, zbroi i broni. Aby wyjść z wymiaru, musicie użyć portalu lub po prostu skoczyć z wyspy. Spadając, przeteleportuje was do Overworlda.
Snuffles.
Dodaje małe puszyste zwierzątka z wyciągniętym językiem. Możecie spotkać je na śnieżnych biomach i uwielbiają ziemniaki. Jeśli użyjecie na nich nożyc, dostaniecie futro, z którego możecie skraftować nowe dywaniki. Realistyczny lot na elytrze oto modyfikacja, która zmienia lot elytrą, pozwalając na pełną kontrolę pozycji kamery.
Do a barrel roll.
Możecie robić kółka, latać do góry nogami i wykonywać akrobacje. Wygląda to niesamowicie.